Jeśli jesteś tak samo jak ja, totalnie zakręcony na punkcie motoryzacji, to powinieneś subskrybować ten kanał. A zabiorę Cię na niezwykłą motoryzacyjną przygodę. To tu zobaczysz niezliczoną ilość motoryzacyjnych projektów. To tu zobaczysz wszystko, co najnowsze w motoryzacji.
Dobra, na sam początek pokażę Wam to, ten fragment, ten element. I to było w ogóle coś, co spowodowało, że kiedy zaprezentowano ten samochód po raz pierwszy w Genewie w dziewięćdziesiątym ósmym roku, to był tak zwany New Age Design, czyli stworzenie samochodu w zupełnie inny sposób niż tworzono w tamtym okresie. No bo wyobraźcie sobie, bo Focus, że Focus pierwszej generacji dostał wszystkie nagrody, również nagrody designerskie, jakie można było dostać w tamtym okresie. To, że był samochodem roku w dziewięćdziesiątym dziewiątym, to było oczywiste, ale w dużej mierze zawdzięczał również samemu wyglądowi. Przypomnijcie sobie, jak wyglądają samochody w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, jak wyglądają Golfy, jak wyglądają Ople, jak wyglądają jakieś poszczególne inne auta, które pojawiają się na drogach, czy Skody. I Ford wypuszcza generację Focusa, takiego kompakta, który jest dostępny, e, i jest właściwie, e, samochodem, który staje się w zasięgu ręki. W Polsce bywało różnie, ale we, wszędzie w Europie. Ale dziś nie będę Wam opowiadał o Fordzie Focusie pierwszej generacji, bo to nie do końca o to chodzi. To, że Focus, e, jakby dał duże piętno na rozwój całej motoryzacji, to na pewno bez dwóch zdań. Drugim takim samochodem było Audi A cztery e, z tej pierwszej generacji. A czwóreczka też się odbiła takim wielkim, e, wielkim hałasem w świecie całego, całej motoryzacji. Ale chcę Wam dzisiaj pokazać samochód, który jest absolutnie nieoczywisty. Samochód, który jest troszkę zapomniany, a jest bez wątpienia taką totalnie pewną inwestycją motoryzacyjną. Takim połączeniem między samochodem, który jest youngtimerem klasycznym, samochodem, który będzie totalnym funcarem, samochodem, na którym nigdy nie stracicie, nigdy zawsze będzie, e, z każdym kolejnym miesiącem zyskiwał na, e, swojej wartości. Bo nie wiem, czy wiecie, że to jest samochód, którego wyprodukowano w sumie tak naprawdę, z tego co pamiętam, około czterech i pół tysiąca egzemplarzy. Więc na samym początku lat dwutysięcznych, mm, kiedy produkcje najmocniejszych samochodów świata idą w jakichś tam dziesiątkach tysięcy, to Focus w wersji R S, a, jest prawdziwym białym krukiem. Zresztą ja się nie będę na ten temat samo-, na sam, na temat tego samochodu mądrzył, bo, e, to jest auto jednego z naszych widzów, Andrzeja, który przyjechał i powiedział, chcecie pokazać, bo na polskim YouTubie nie ma praktycznie żadnych materiałów związanych z tym samochodem. I w sumie on ma rację, bo to taki samochód, który jest trochę zapomniany. Cześć!
Cześć, hej.
Słuchaj, ile tak naprawdę tego powstało? Bo, ym, jakby też różne źródła różnie mówią.
Dokładnie. Na cały świat tego samochodu w tej specyfikacji wyszło cztery tysiące pięćset jeden sztuk. Z kierownicą po lewej stronie tylko tysiąc pięćset.
Co ty mówisz? Dla z czego wynikało, że tylko tysiąc pięćset z tą kierownicą europejską?
Tak sobie Ford wymyślił. Tak naprawdę na Europę, na nasz yy, ruch lewostrony tylko tysiąc pięćset sztuk, więcej tego nie wyszło. Auto jest całkowicie, można powiedzieć, egzotyczne, jak na hot hatcha.
Czyli jeżeli masz e, w Europie lewostronnego R S-a pierwszej generacji, to już jest biały kruk.
Jest, dokładnie.
No dobra, to teraz tak. R S, czym się charakteryzował R S pierwszej generacji? Bo miałeś w tamtych czasach S T sto siedemdziesiąt, on bodajże się nazywał?
Dokładnie, z wolnosącym dwulitrowym silnikiem.
sto siedemdziesiąt koni. Wtedy było jeszcze Mondeo, które się było S T dwieście dwadzieścia, V, dwieście dwadzieścia V sześć.
Yy, V sześć, dokładnie, dokładnie. Dokładnie tak.
I potem pojawia się Ford Focus R S, bo Ford Focus w ogóle w tamtym okresie był przekotem, Ford w ogóle był przekotem, jeżeli chodzi o same rajdy.
Dokładnie tak.
Rajdówka na bazie W R C, które było na bazie Focusa, no robiło totalną robotę.
Dokładnie, tym autem jeździł Colin i Sainz.
Colin Size, a w Polsce e, przecież jeździł, a nie Kulik przypadkiem?
Hołek. Chuj w Marlboro oklejeniu.
No dokładnie, który, e, który święcił wtedy sukcesy i pokazywał niesamowity talent, wiesz, e, tego samochodu.
Dokładnie tak. Dokładnie tak, na Marlboro oklejony był, dokładnie tak.
Więc stąd powstała wersja R S. I teraz powiedz mi, R S różnił się od normalnego Focusa.
Mhm.
Zderzakiem z przodu,
Dokładnie tak. Zestawem poszerzeń jest szerszy o siedem centymetrów.
czyli on został taki, wiesz, trochę napompowany, nie?
Dokładnie tak. Wszyscy myślą, że Focus R S drugiej generacji był pierwszy, który był szerszy i wyglądał jak rajdówka, ale tak naprawdę to auto zapoczątkowało poszerzanie nadkoli i pompowanie tych samochodów. Yy, różni się przede wszystkim tak. Yy, Zach zrobił zawieszenie gazowe, amortyzatory gazowe w tym samochodzie są. Sparco zrobiło fotele, kierownicę, yy, ręczny oraz yy, pedały.
Czyli te kubły też były sparkowe, seryjne, tak?
Dokładnie. Dokładnie tak, dokładnie tak.
Okej.
Yy, szpera Quaifa seryjnie tu jest.
Czyli on był od razu zeszperowany?
Dokładnie tak.
Bo w, poczekaj, z tego co ja pamiętam, w dwójce ta szpera chyba nie była oczywista w, w drugiej generacji.
Zrobili i dodatkowo przerobili też zawieszenie w dwójce. Tam już nie było wyrywania kierownicy. Tu jednak przy tej mocy dwieście dziesięć koni, jednak ta kierownica nam lubi uciekać na lewo i prawo. Tam w dwójce ten problem jest zlikwidowany. Ale to auto jest dzikie, oldschoolowe, mamy wielką turbodziurę. No, fun car pełną gębą.
Strasznie mi się podoba to, zobacz, w jaki sposób, zobaczcie, jest poprowadzona ta linia dachu z tyłu, bo z jednej strony mamy, e, te, mamy hot hatcha takiego typowego, który powstawałby z normalnego hatchbacka, ale zobaczcie, Golf na, w tamtym czasie był tutaj taki ścięty, kwadratowy i tak dalej, a tu jest poprowadzona ta linia, która udaje em, wóz z serii coupé, e, ten mały dyfuzor, który jest, te napompowane błotniki, ty to naprawdę robi fajną...
Dokładnie. Oraz linia szyb, jak przepada nam fajnie w ten trójkącik, który nam się kończy na lampie, nie?
Tak, ale totalnie, on jest naprawdę, powiem Ci, że e, jak napisałeś do nas, pokażcie go, ja mówię, kurde, faktycznie, ja go tak dawno, tego samochodu nie widziałem gdziekolwiek na żywo, ale dopiero teraz, jak zacząłeś mi mówić o tym, że właściwie to jest tysiąc pięćset sztuk samochodów z kierownicą po lewej stronie, to wtedy zaczyna się wszystko wyjaśniać.
Tak, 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 tak.
Felgi też O Z-y były dedykowane.
Dokładnie tak, na wzór tego, co było w rajdówce.
Mhm.
Yy, też komplet praktycznie do dostania tych kół, bo wyszło ich tyle co samochodów tak naprawdę.
Jak ktoś sobie, jak one były tańsze, kosztowało pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy, wywalał je, dawał jakieś Alteredgery, inne O Z-y, no to te koła się traciły. I ktoś chce mieć teraz R S-a w oryginale, no to szuka namiętnie tych kół, ale znaleźć jest bardzo ciężko.
No dobra, to teraz przejdźmy do najważniejszego. Jak, e, jak to jeździło? Co to miało w ogóle za motor? Bo późniejsza generacja, wiadomo, już miała świetnie brzmiący motor, który jakby był zupełnie inną bajką. Natomiast tu miałeś dwa litry.
dwa zero turbo, dokładnie.
Otworzysz machę?
Oczywiście, no bo to też nie jest oczywiste. Kluczyk mamy w środku.
No właśnie, słuchajcie, muszę wam coś pokazać. E, dla tych, którzy nigdy nie mieli Focusa pierwszej generacji, to zobaczcie, na przykład, żeby otworzyć, tu jest taki cały szereg niesamowitych rzeczy.
Trzymaj.
Żeby otworzyć wlew paliwa, musisz mieć taki kluczyk, który jest jak od sejfu. Swoją drogą to nie wiem, czy wiecie, że ten kluczyk jest taki sam w Astonie Martinie czy w Jaguarze, no bo to przecież było, był, był jeden czas. I masz takie zamknięcie. I teraz patrzcie na to, w jaki sposób otwiera się maskę. W normalnym każdym samochodzie podchodzisz, a od, pod środku, od środka otwierasz maskę. W Focusach. Ty, z czego to wynikało, że oni tak zrobili? Nie mam zielonego.
Nie mam pojęcia.
To było tak i tak, prawda?
W lewo i w prawo, tak jest. Dokładnie tak.
O, pyk. I dopiero otwierała się maskę. Niezły patent, co? Mogłeś zostawić. Dobra, i teraz tak. Masz tu wodny intercooler, masz dwieście, ile? dziesięć koni i dwulitróweczkę dwuwałkową.
dziesięć koni, dokładnie tak. Tak, tak, tak. Dokładnie.
Kurde, to kawał fajnego motoru tak naprawdę.
Tak, tak, tak. Na tamte czasy to już całkiem.
W... Ciekawe jest to, że ten swój samochód też jest takim samochodem, który faktycznie został zachowany w totalnym oryginale, bo większość z tych samochodów potem miało, było upalane w wyścigach na jedną czwartą mili, na, na jakiś, na jakiś ten, więc e, cięty przód, żeby przerzucić duży intercooler na przód i
Dokładnie tak, dokładnie tak. Dokładnie. Ten, który tu jest, to i tak jest rzadkość. Większość miała wrzuconą wielką chłodnicę z przodu, wycinany zderzak, bo to żeby się to zmieściło, no i podnoszone moce horrendarnie, ale ten silnik nawet można zrobić na te trzysta czterdzieści koni, ale na to sprowadzenie nam zostaje tego samochodu i wyrywanie kierownicy dalej jest.
dalej jest, kurde,
Jest, to auto wyrywa kierownicę, wyrywa.
to muszę zaraz się przejechać, bo dawno, ale to wiesz co, to fajnie, bo to z drugiej strony oddaje takie, znaczy, wiesz, gdy chciałbyś jeździć pewnie na co dzień i zasuwać po ulicach, to, to, to jest in.
Old school, tak.
A z drugiej strony to jest old school tamtych czasów.
Dokładnie.
Jest turbodziura?
Jest, ogromna. Spuszczam, spuszczamy gaz, gdy jest na boście, no całym autem po prostu nam rzuca.
Naprawdę?
Eee, blow off sobie fajnie świszczy.
Jaka jest historia tego, te, tego egzemplarza, powiedz mi?
Eee, ten egzemplarz jest ze Szwajcarii. Przypadkowo go znalazłem, był już wtedy w Czechach u mojego znajomego, od którego pierwsze kupowałem Hondę S dwa tysiące poprzednią.
Mhm.
I stał sobie zapomniany na placu pod śniegiem, mówię, Focus R S, nie? Pierwszej generacji. No i oglądałem go, oglądałem, był trochę, tu było, tu było trochę rdzy, na progach, na nadkolach.
No bo rdza była w ogóle kłopotem Focusów pierwszej generacji.
Lampy były włoskie zamienniki. Tak, dokładnie. Przednie błotniki, progi, to był standard. To jest jednak Focus jeden blacharsko. Miał brzydkie lampy założone włoskie, które niektórzy mówią, to są rzadkość i są piękne, ja ich nienawidziłem. No i tak to mijało dwa trzy miesiące, ja pisałem, czy mi to auto sprzeda, nie chciał mi sprzedać, aż w końcu się udało po negocjacjach, że mi to auto odda. No i ja tak naprawdę od stanu blacharskiego spodu tego auta nie widziałem, nigdy nim nie jechałem, nie odpalałem, w środku nie siedziałem. No i przyjechał do mnie lawetą, no i dopiero na miejscu się okazało, że jest tu trochę do zrobienia przy tym samochodzie.
No dobra, ale teraz powiedz mi, te, blacharsko go ogarnąłeś, rozumiem, że on z powrotem wrócił do siebie.
Tak.
Światła, em, no właśnie, bo to nie są też normalne światła co zwyczajnego Focusa.
To jest śmieszna rzecz właśnie z lampami. Dokładnie, gdy ja chciałem sobie wywalić te lampy, które tu były i wstawić sobie oryginalne, myślałem, że wstawię normalne lampy z normalnego Focusa i będzie po problemie.
Będzie tanio, będzie dobrze, będzie nowo.
Dokładnie, będzie tanie, będzie dobrze.
Mhm.
Ale Focus R S ma tutaj zaślepkę, a normalny Focus ma tutaj kierunkowskaz. A kierunkowskaz w R S jest w tym miejscu. No i teraz tak, założyłem tutaj lampę z R S-a, miałby pomarańczowy kierunkowskaz, który by nie działał. I te lampy są oryginalne z A S O, ściągane przez dłuższy czas, wyszukiwane, no i się udało znaleźć oryginały.
Okej. Fajne jest to, fajne są te skrzela, które, które są na tym, ale one zawsze robiły robotę.
I to nie są fejki. Tak, tak, tak.
Ta siatka, która jest tutaj, wiesz, w oryginale, jest też zachowana. O, telefon mi zadzwonił, wiesz, Robert, przepraszam, jednak telefon mi zadzwonił. <laughs> Ej, normalnie powiem wam szczerze, że miałem wsiąść i się przejechać tym samochodem, ale już mnie to coś zaskoczyło. On mi nie chciał tego powiedzieć przez długi czas, żebym pojechał. Teraz patrzcie. Robi, chodzi o to. Wkładasz kluczyk do stacyjki, przekręcasz. No nie pali. Ale wiesz, stacyjka się przekręca, nie?
No tak.
Stacy... Ale, ale nie ma rozrusznika.
Jest, to jest normalna stacyjka normalnego Focusa.
Tak, i wszystko jest w oryginale. Pyk. I teraz potem okazuje się, że ten zielony przycisk jest tym magicznym przyciskiem. I one wszystkie miałem tak w serii?
Od odpalania. Tak, dokładnie. Karbonowy tunel. To jest prawdziwy karbon. Numer serii, która to jest sztuka wyprodukowana, to jest siedemdziesiąta ósma.
Czyli to jest siedemdziesiąty ósmy egzemplarz, jaki, jaki został wyprodukowany.
Dokładnie tak.
Okej.
I tu mamy rozrusznik, nie taki, że naciskamy go i automatycznie odpala, tylko musi go trzymać tyle, będzie rozrusznikiem kręcił, odpali samochód.
Czyli tak jak w prawdziwej rajdówce, że wchodzisz albo jakbyś sam sobie założył ten rozrusznik, nie?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Focus jedynką z karbonem w środku.
Kurde, nigdy w życiu, ty, nie pamiętałem tego, że w ogóle tak, coś takiego było.
Dokładnie.
Ale fajne, ale fajny patent.
W międzyczasie krótki przerywnik i przypominajka, bo mam nadzieję, że pamiętacie również o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Pod spodem znajduje się link, w których wchodzicie i klikacie. Jeśli zdecydujecie się na którąś ofertę, będzie stówka cashbacku.
Pamiętajcie, sprawdzenie ubezpieczenia nic nie kosztuje, a możecie tylko i wyłącznie na tym zyskać. Jeśli skorzystacie z tego linku, gwarantowane jest sto złotych plus taki sam link dla Was, gdzie będziecie mieli po sto złotych za każdą polecajkę i tak do dwudziestu razy. Więc wchodźcie, klikajcie i patrzcie, czy Wam się to po prostu bardziej nie opłaca.
Wiesz co, Focusy w ogóle słynęły z tego, że one świetnie się prowadziły, że to, że one zwykłego, wchodziłeś do zwykłego Focusa tam jeden sześć i on wcho-, wchodził w te zakręty zupełnie inaczej niż każdy inny samochód z e, tamtych czasów.
Dokładnie, już w serii.
Dlatego zdziwiło mnie, jak powiedziałeś, że tu jednak, wiesz, że jest walka z kierownicą.
Jest, zaraz zresztą to zobaczysz. Z jedynki do dwójki sobie przepinamy, no to ta kierownica nam na lewo albo na prawo ucieka.
Dobra, a jakie osiągi w ogóle miał, powiedz mi?
Yy, do setki sześć cztery, więc tak naprawdę na tamte czasy było ok, na to oczywiście nas bierze Octavia w dieslu, ale odczucia są zupełnie inne w tym samochodzie.
No dobra, no ale wiesz, równie dobrze sześć cztery, to w sześć sekund wtedy miał mniej więcej Clio V sześć, wiesz, w tamtym okresie, więc ta różnica nie, nie była jakaś gigantycznie duża na tym.
Dokładnie, dokładnie. Mhm.
Ale fajnie jest, że jedzie.
No i dźwięki, tu są dźwięki, tak, ta pierwotność.
Mm, ps, i on tak s-, s-, sam z siebie syczy, tak zawsze?
Tak, se, tak, dokładnie, tu jest seryjny blow-off.
Em, ten zegar do ładowania, który znajduje się, e, po lewej stronie, w ogóle ten klimat tego wozu jest fajny.
Wpadli na świetny pomysł, dali doładowanie, nie dali temperatury silnika. Jak nie, jak nie zauważysz.
A nie masz żadnej elektronicznej wersji, nic?
Nie ma, nie ma, nie ma, ale mamy oczywiście turbo.
Dobra, miałeś sześć cztery do paczki.
Mhm.
E, ile to dwieście pięćdziesiąt miałeś ograniczenie?
dwieście czterdzieści coś, z tego co pamiętam.
Okej. E, I oczywiście klasyczny napęd tylko i wyłącznie na przód, bo dopiero Focus tej trzeciej, tak, generacji R S miał cztery na cztery.
Dokładnie tak. Trzeciej generacji wprowadził cztery na cztery. Dokładnie. Tu mamy zaszperowany przedni napęd.
No. Fajne jest to, że on jest zeszperowany. To też pewnie wynika z tego, że wiesz, że masz jednak szarpanie tej kierownicy.
No jednak dokładnie, byłby napęd na jedno koło. Przy, przy mokrej nawierzchni by nam po prostu waliło jeden kołem cały czas.
Powiedz mi, ile dziś kosztuje Ford Focus pierwszej generacji R S? Bo jakby powiedziałem o tym, że to jest super inwestycja, że jeżeli ktoś coś takiego znajdzie, to może mieć auto, którym normalnie sobie jeździ na co dzień, bo masz, nie wiem, klimę, masz jakby elektrykę i wszystko po kolei, masz wygodne te, te, te Sparco fotele.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
E, swoją drogą większość producentów to było Recaro w tamtym czasie, więc taki wiesz, totalnie motor sportowy, no.
Tak, a tu mamy wrzucone Sparco, cały pakiet, tak mówię. Dokładnie tak. Wiesz, wiesz co, naj, takie najtańsze co znajdziemy minimum są okolice około osiemdziesięciu tysięcy złotych.
E, ile dzisiaj to kosztuje?
Na zachodzie ceny startują od dwudziestu pięciu tysięcy euro. No i ta sztuka aktualnie jest już sprzedana, bo nowy właściciel odbiera ją na dniach. Eee, o mniej niż sto tysięcy ją sprzedałem. Czyli za zadbanego zaczynamy się pułap, jak są przerobione, jakieś tam historie mają swoją wypadkową, około osiemdziesięciu tysięcy. Dobra sztuka kosztuje w granicach stu u nas w Polsce, jak do, oczywiście dorwiemy.
No dobra, a powiedz mi, a jak w porównaniu na przykład to wygląda do S T, e, do S T K, do modelu S T?
Tak szczerze, mało jeździłem S T-kiem, miałem okazję kilka razy przejechać.
Ale cenowo, jak to wygląda?
Cenowo S T kosztuje chyba piętnaście tysięcy, dwadzieścia.
Okej.
To jest przepaść, to jednak płacimy za limitację tego samochodu.
To, żeby, że każdy z nich jest numerowany, to, że każdy z nich ma e, swój własny numer na tym.
Dokładnie tak. To jest inwestycja, to jest inwestycja. Dokładnie tak.
One kiedyś spadły z ceny, czy...
Miała, swój dołek miały takie dziesięć lat temu, one kosztowały około czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy. I tak od systematycznie do góry teraz sobie szły. To auto dało się jeszcze kupić za około siedemdziesiąt tysięcy pięć lat temu.
Fajne.
Pandemia po prostu napompowała większość tych samochodów do góry.
Wiesz, prawda jest też taka, że większość tych samochodów zostało po prostu absolutnie zniszczonych w motorsporcie.
Dokładnie. Albo przerobiony właśnie i ma mało wspólnego z serią.
Eee, znaczy zniszczonych w motorsporcie, po prostu się je używało, nikt nie traktował na tego w sposób normalny.
Zużyte, dokładnie. Auto wychodziło tylko w jednej specyfikacji, z jednym lakierem, w jednym wyposażeniu. Nic nie mogło sobie tak naprawdę tutaj dorzucić, z tego co wiem.
A z drugiej strony, e, kurde, Ford miał to tradycje rajdowe gigantyczne, bo to były czasy, kiedy dopiero co... Fajnie to idzie i fajnie strzela.
Dobrze. Powiedziałbyś, że to jest dwieście dziesięć koni?
Nie, w życiu. Tym bardziej, że on po prostu, wiesz, e, ma taki oldschoolowy sposób działania. Masz do trzech tysięcy, tutaj niewiele się dzieje, niewiele, niewiele, niewiele i dopiero powyżej tych trzech tysięcy jest łup, łup.
Dokładnie. I przy odpuszczaniu gazu całym autem po prostu rzuca. Nie ma łagodnego zejścia z obrotów i z doładowania. Jest czysta agresja.
Musicie, musicie tylko e, pamiętać o jednej rzeczy. Ford w tamtych czasach był królem. To, co się działo u Forda, chociażby na rajdach, to było absolutne mistrzostwo świata. Jeszcze całkiem, całkiem e, tuż przed Focusem. Przecież miał Escorta Coswortha z napędem na cztery koła, miał Sierrę Coswortha.
Dokładnie.
To, co się działo z tymi wozami, to to były wozy, które były najbardziej top of the top. Więc dla nich zrobienie takiego samochodu było też naprawdę fajnym wydarzeniem i takim chyba punktem honoru w tamtym czasie.
Dokładnie.
Co prawda nie był to, nie była to, nie był to Cosworth czteronapędowy, za którego dzisiaj trzeba zapłacić pół miliona złotych czy czterysta tysięcy złotych za Coswortha, czy za, za Sierrę rajdową, to Bublewicz, który tą Sierrą przecież zasuwał na tym, czy Cosworthem.
Kosmiczne pieniądze. Tak.
Wow.
To były czasy, nie?
Mm, a dzisiaj? Nie no, mamy cały czas R trzy, nie ma, mamy też Fordy, ale to one już dzisiaj nie są takie.
Ale Ford już skończył nawet produkcję hot hatchy, tak naprawdę Fiesta jest wycofana, R S A nowego nie będzie, Fiesty nie będzie. Zostało nam aktualnie z palety S T tylko Puma, Puma S T.
No dobra, no ale z drugiej strony mamy M-Sport, który znajduje się pod Krakowem i jest polskim producentem samochodów W R C, samochodów rajdowych, znaczy polskim jak polskim, brytyjskim, ale w Polsce są produkowane.
Dokładnie. Dokładnie. Z tego trzeba być dumnym. Polski oddział, dokładnie.
Polski oddział. Fajnie wygląda, co?
I na co teraz wymieniasz, że sprzedałeś tego?
Wiesz co, yy, mam firmę, która handluje tego typu samochodami, na, głównie na zlecenie klientów z całej Europy i Polski, a to są po prostu samochody niektóre, które kupuję na zapas dla mnie. To auto jest moje, z rejestracją, która ma nawet numer yy, w roku, w którym się urodziłem. I tak naprawdę kupiłem go dla siebie. Miałem sobie zostawić na dłużej, no ale mi samochody się nudzą i jest okazja na tym zarobić, pobawić się tym, no to...
I na co, ale co będziesz wymieniał teraz? Na co?
Aktualnie jeszcze mam Hondę S dwa tysiące, ale chcę coś nowszego sobie spróbować.
Ale taką pierwszą przed lifta?
Pierwszą A P jeden. Z dwulitrówką, dokładnie.
Łup, łup, łup.
Z dwulitrówką, nie dwa dwa, tylko kręcącą się do dziewięć, ponad dziewięć tysięcy.
No, ale to było, ja pamiętam kiedyś.
Cudo. Bez A B, A B S jest, nie ma kontroli trakcji. Cudowne auto.
Wiesz, ile prasowych samochodów w tamtych czasach zostało rozbitych?
A tak, słyszałem.
No, totalnie.
No to auto też miało jak Porsche dziewięćset jedenaście Turbo Widowmaker. S dwa tysiące miało ten przydomek.
Totalnie. Pamiętam, że nigdy nie, te samochody nie mogło, nie można było nimi na spokojnie pojeździć, bo zawsze ktoś gdzieś przyłożył, gdzieś jakieś rondo ktoś zrobił, rondo, bo rondo było za śliskie, tak było z Hondą S dwa tysiące.
Nie da się tym autem. Dokładnie. Auto jest masakrycznie niebezpieczne. Jak ktoś się nad tym po prostu nie skupiał na jeździe, no to może sobie zrobić krzywdę.
Jak będziecie chcieli zrobić kiedyś, żebyście zobaczyli materiał o Hondzie S dwa tysiące, to dajcie znać na tym.
Przywiozę, nie ma problemu.
O, super, bo to super, mega, a czerwone są najszybsze.
Piękna, czer-, piękna czerwona. Dokładnie.
Więc napiszcie, jeżeli Honda S dwa tysiące z tej pierwszej serii, ta, która z tym elektronicznym obrotomierzem kręciła się tam do góry, do góry, do góry, do góry.
Jak u Senny w McLarenie, to jest, to jest kopia, kopia tego licznika.
To jest totalny, to, totalny sztos, no.
Coś cudownego.
I, I masz tutaj ten przełącznik od spryskiwaczy?
W najgłupszym miejscu, w którym łokciem sobie go włączasz.
Cały czas, jakby pamiętam, jak pierwszy raz jechałem testową Hondą S dwa tysiące, jak ona wjechała do tego, że ona miała tą krótką zmianę biegów, że wrzucałeś pach, pach i, i łokciem naciskasz spryskiwacz
Doku- Tak. Włączałeś sobie spryskiwanie lamp. Dokładnie. Łokieć, nie tak, miejsce tego przycisku jest idealnie na łokciu. Dajesz sobie dwójkę i chlapiesz.
i leci to na ciebie.
Umyjesz sobie auto, w słoneczny dzień chlapiesz sobie po całym samochodzie.
Ale to chlapiesz na siebie nawet.
No ale potem to wysusza się, no i jest masakra.
<laughs> Wspaniały wóz.
W poprzednim aucie miałem to właśnie odpięte, bo sobie bezpiecznik wyciągnąłem, no bo to jest absurdalne. Jak ktoś mógł na to wpaść? Jeszcze Japończycy, nie?
Świetny wóz.
Tak naprawdę jak porównamy to do Meganki dwójki, no to to auto jest dużo bardziej, R S oczywiście, bardziej agresywne. Tym też się głównie różni.
Jest dużo bardziej agresywne, chociaż ja lubiłem Megane, wiesz, za to, za to jak, w jaki sposób ona się prowadziła, jak, jak byłeś nim na torze na przykład?
Megany są cudowne, kocham. Tak samo Clio. Nie, nie, nie. Szczerze nawet nie odważyłem się jeszcze takim autem jechać na tor, bo jednak w razie jakiejś przygody tracimy zderzak, który jest nie tyle gotówkowo niedosiągalny, tylko nie znajdziemy go po prostu w Europie.
A że te auta są z jednej strony dla fanów, z drugiej dla zarobku, uważam na te samochody.
A powiedz mi, i wiadomo ile takich Focusów R S na przykład zachowało się gdzieś w Polsce?
Staram się uważać. Próbowałem szukać, próbowałem szukać, ale nie znalazłem żadnego miejsca, gdzie mogę to sprawdzić. Pewnie w Cepiku, jakby gdzieś tam się dało poszukać, ile jest zarejestrowanych, by się udało, ale informacji takiej nie mam. No ale to są sztuki na...
No, ale zarejestrowany, a, a dobry to jest zupełnie inna sprawa.
Tak, tak. Dokładnie tak.
Sam o tym wiesz, że zarejestrowane to są najczęściej projekty, które trwają lata.
Dokładnie, dokładnie. Jednak odbudowa tego samochodu trochę zajmuje, sam wiem po sobie, no i jest to kosztowne.
Fajny, nieoczywisty, ale powiem Ci szczerze, że nie wiedziałem, że już aż tak skoczyły z ceną.
Mhm.
Focusa pierwszej generacji kupujemy za dwa tysiące złotych, Focusa S T K mówisz piętnaście tysięcy złotych, a tu musimy liczyć koło stówy.
Tak. Dokładnie. I zobacz sobie też, że mój przebieg nie jest kolekcjonerski wcale.
Nie, bo masz sto dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów, ale tak czy siak ten samochód bardzo dobrze zniósł te, te rzeczy, bo widać, że był używany normalnie, a nie używany do tego, żeby jeździć i upalać.
Dokładnie. Jest w stanie naprawdę. Dokładnie. Dokładnie. Jest w Polsce wystawione kilka sztuk, ale każda jest przerobiona, ma inne maski, historie jakieś tam swoje. No ale nie o to chodzi. Takie samochody nie trzymają tak wartości jak samochód w pełni seryjny.
Mega. Super, że przyjechałeś tym wozem go pokazać.
Cała przyjemność po mojej stronie.